Hej, cześć, witajcie, z tej strony Div, a to jest HotChick. Startujmy. Przejdziemy pięć leveli bardzo szybciutko. Level pierwszy. A dalej przejdziemy w kolejnym odcinku, ponieważ na razie chciałem coś wrzucić, a za bardzo nie mam czasu. Gram um, w Euro Truck Simulator dwa. Tak. Symulatory opanowały ten rok. Nie, o. Bardzo szybciutki gameplay, tu się nie będę bardzo zajmował komentarzem, <laughs> tylko zbieraniem tych główienek. Do piątego levelu. Aha. Tu trzeba zrobić tak. Do piątego levela przejdziemy sobie bezproblemowo, a od piątego już trzeba myśleć, tak więc zobaczymy się w tym jutro. A nam zostały jeszcze dwa levele do przejścia, oprócz tego. O, boom. No już troszkę skilla opanowałem w tym, więc um, tą grą mnie nie zaskoczycie, wam powiem. Jeżeli chcecie w nią zagrać, bardzo serdecznie zapraszam. Link jest podany oczywiście w opisie. I co? I to by było na tyle. Zaraz kończy się, <laughs> się ten gameplay, ponieważ um, już mamy czwarty level. I nie wiem, czy przejść piąty. Jeżeli przejdę piąty, to polecimy oczywiście dalej. A jeżeli nie przejdę, nie zebrałem jednego. Jeżeli nie przejdę za pierwszym razem, ale wiecie, jak to jest pierwszy raz. Raz i tyle. Nie, nie tak jak na przykład robią youtuberzy na Happy Wheelsie. Jeszcze jeden raz, ale, ale jeszcze jeden. Dobra, tu macie, macie końce, nie? <laughs> Taki bajer. Subcio, nie? Fajne, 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 naprawdę. Nawet fizyka w tej grze jest. To jest zajebiste. Boom. Ziu. Chcę tego końca. No. Aha. Spaliłem. The fuck. Ale tak, tak chamsko, nie? Dobra. No. Za wcześnie zdetonowałem. Oj. Oj, oj, oj. Dobra, udało się. Teraz tutaj. Mm. E, każdy sposób mojego przechodzenia jest naprawdę <laughs> inny, więc nawet się nie dziwcie, jeżeli coś robię inaczej niż wcześniej.
Hehehehe. Tak, zostały tam coinsy, ale oczywiście mogę się po nie wrócić. I jeszcze jeden coins. Okularki lansiarskie. A jakże? Tutaj naprawdę nie ma o czym dużo mówić. <laughs> Gra jest po prostu zajebista sama w sobie, więc... Dobra. Jest. Umarłeś? Dobra. Tu już się zaczyna mała trudność. Widzicie? Okulary mi się zmieniły. Wow. No, ja już się ogarnąłem. O, tak, taka trudność. I tutaj, tutaj już jest... Tu jest podchwytliwe, bo zobaczcie, tam mamy takie coś, co już strzela w nas. Um, takimi kulkami dziwnymi. No to oczywiście <laughs> macie, to oczywiście możecie tak sobie zdjąć i też możecie to zdobyć. Tak? Wiem. Teraz tu po prostu musimy zejść i tam będzie się dalej liczyć też skill. No, chociaż nie bardzo. Mhm. A... Swędzi, swędzi <laughs> mnie nos. Jeżeli słyszycie jakieś odgłosy inne niż mój głos, to bardzo przepraszam, ale to tylko dlatego, że jest, są wszyscy w domu. Dosyć e, późna godzina. A, zapomniałem. Zapomniałem o tym. Kurczę. Strasznie mnie ten nos swędzi. Nie wiem od czego to. Nie wiem, czym to spowodowane. Okej. Musimy się wrócić. I super. Udało się. No i tu już się zaczyna trudniejszy level, którego <laughs> ja, ja wcześniej nie ogarnąłem i sfailowałem. Tak. Sfailowałem. Um, ale to na pewno tylko, nie tylko ja. Ty suko. Dobra. Ostatnia szansa na przejście tego levelu jest... Zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem. O. Boom. Bitches. Bateria pada w telefonie Nokia. Yeah. Suko. Dobra, tam jest.
O. Mhm. <laughs> No nie, dobra. Ja się z wami żegnam w kolejnym odcinku. Zrobię drugi odcinek na pewno Um, tej gry. I co? I cześć. A fajny kurczaczek, nie? Dobra, na razie, ho. Cześć, siemano, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie.